Jeden. No witajcie.
Dzień dobry, witamy Was. Dzisiaj Wam chcemy pokazać bardzo łatwy, szybki, nie do końca szybki, ale fajny, łatwy przepis na pyszne, kruche, maślane ciasteczka.
Nie do końca szybki.
Myśmy się dzisiaj znalazły w takiej sytuacji, że y, chce nam się coś słodkiego do herbatki, kawki, a nic w domu nie ma, a że składniki są bardzo proste, y, to miałyśmy je, więc stwierdziłyśmy, że na spontanie nakręcimy dzisiaj dla Was odcinek z przepisem na te y, ciasteczka. Do zrobienia ciasteczek pysznych, kruchych, maślanych jest nam potrzebne co?
Mm, mąka.
Mąka, trzysta gram mąki, następnie siedemdziesiąt gram cukru pudru, jedno jajko, szczypta soli, sto siedemdziesiąt gram masła i łyżeczka proszku do pieczenia. Jeszcze później Wam się przyda folia spożywcza, ale to Wam później pokażemy, i jakaś miska do tego. I teraz zaczynamy. Bierzemy sobie jakąś miskę i od czego zaczniemy? Co wsyp?
Mąka?
Mąka? Mąkę zaczniemy. No to Zosia wsypuje mąkę. Tak, mamy mąkę.
O, o.
Nie przejmujemy się. Zdarza się.
Trochę się tutaj ubrudziło. Trochę.
Mamy mąkę. Teraz do mąki dajecie siedemdziesiąt gram cukru pudru. No to jedziemy. siedemdziesiąt gram cukru pudru. Super. Teraz dodajecie łyżeczkę proszku do pieczenia. To może Zosiu, proszę bardzo. Łyżeczkę proszku do pieczenia dajecie. Ja dam troszkę soli.
Teraz.
Teraz jedno jajko. Proszę, Zosiu.
Już.
Proszę bardzo. Profesjonalnie musi być bijane jajko, nie ma co. Będzie jedno jajko do naszych ciasteczek. Yeah. Nie musisz oddzielać. My często robimy, słuchajcie, ciasta, które oddziela się białko od żółtek i to jest, możesz dać tu, i to jest mistrzyni w ogóle oddzielenia jajek od żółtek.
Mm, gdzie to dać? Ja idę umyć tylko ręce.
Teraz dalej na Zosię i będziemy dodawać do naszych, do naszych ciasteczek jeszcze masło. sto siedemdziesiąt gram masła, pamiętajcie. I Zosia masło. Ja zawsze sobie robię tak, to mi zawsze pokazywała moja mama albo babcia. Kawałeczki to masło kroicie. I jeszcze jedna uwaga, fajnie dać masło takie wyjęte prosto z lodówki. Chcesz spróbować? Proszę bardzo. Czy fajnie Ci się oddzieli? Super. Fajnie właśnie w takie kosteczki sobie to masło pokroić. Hmm?
Ekstra, nie przejmujemy się jakie kawałki, ważne, żeby tak sobie posiekać właśnie nożem, to wtedy fajnie Wam się to ciasto zwiąże na te ciasteczka. Ok, czyli mamy trzysta gram mąki, siedemdziesiąt gram cukru pudru, jedno jajko, szczypta soli i sto siedemdziesiąt gram masła, najlepiej takiego wyjętego świeżo z lodówki.
Okej, czyli
I jak macie już coś takiego, to co teraz robicie?
Ugniatanko.
Ugniatanko, czyli Zosia ugniata. Tak chcesz?
O, czekaj, gdzie rękawiczki?
A chcesz w rękawiczkach?
Mm, a, tu jeden.
Dobra, Zosia będzie w rękawiczkach.
W sumie to nie.
Ja kiedyś e, nie robiłam takich rzeczy w rękawiczkach, a teraz jakoś tak wolisz bez rękawiczek.
Dobra, wolę jednak bez rękawiczek.
Dobra, no to wyrabiamy ciasto e, rękami bez rękawiczek. I łączymy wszystkie składniki naszych pysznych, kruchych, maślanych ciasteczek. Ale to jest fajne. Jak slime.
No. Ale taki trochę inny.
Ja powiem, ja powiem Wam tak, Zosia tak lubi wyrabiać y, różne y, właśnie y, mieszanki na ciasto, że ja już tego nie muszę robić.
Wam tak.
A powiem szczerze, że nie za bardzo lubię to robić, więc y, mam pomocnika teraz, nie? Już od, od wielu, wielu lat chyba?
Mhm.
Od lat już?
No.
Od ilu lat ty już kręcisz ze mną ciasta i różne rzeczy?
Nie wiem.
Od pięciu chyba, nie?
No.
Od trzeciego roku życia Zosia w kuchni coś mi pomaga, więc super bardzo. I wygniatamy to ciasto dokładnie. Wow, fajnie się nam łączy. Super. A ja też mogę?
Mhm.
Ale super. A ja chyba w rękawiczkach, co?
No.
Ja w rękawiczkach, słuchajcie, bo mam dłuższe paznokcie, więc to jest taki dyskomfort. Eee, więc sobie założę rękawiczki i sobie zrobimy ciasto, wgnieciemy. Słuchajcie, ten przepis jest bardzo prosty, ale z tą szybkością, tak jak Ty, Zosia, mówiłaś, niekoniecznie dlatego, że jak to ciasto wyrobicie, to niestety, czy chcecie, czy nie, musicie to ciasto dać na godzinę do lodówki. Macie godzinę dla siebie, a potem jak już godzinę to ciasto się wystudzi, to potem będziemy wykrawać ciasteczka. Mogę już? Mogę, mogę? O, super. Fajnie się wyrabia naprawdę. Także mam nadzieję, że... No, słuchajcie, już czuć, tylko wiecie co, musicie mieć dobre masło. Takie naprawdę porządne, fajne masło, żeby właśnie był ten efekt takich maślanych ciasteczek, tak?
Mhm.
O, jeszcze możemy sobie ugnieść. Będzie fajne. Największa zabawa jest potem z wykrawaniem, nie?
Mhm.
Także widzicie, jak fajnie? Prosty przepis. E, dzieci mają fajną zabawę, nie Zosia?
Mhm.
A potem jeszcze zajadamy pyszne ciasteczka. Wow! <laughs> Okej, to czekaj, zostaw już. Ja już dokończę może, co? Czy jeszcze chcesz?
Jeszcze trochę oczywiście.
Jeszcze, słuchajcie, to jest zabawa. I po co wam slajmy, jak dziecko ma po prostu, nie? Zabawa przednia. No i wygniatamy dalej. W sumie przygotowanie z wygniataniem to jest kwestia paru minut tak naprawdę. Później tylko godzina w tej lodówce, no i później jest zabawa z wykrawaniem i, i pieczemy chyba dziesięć czy dwanaście minut. Ja jeszcze, ja tak zawsze powiem Wam szczerze, że różne rzeczy robię na oko. Nie trzeba się tak mocno trzymać czasem zasad, zależy jakie się ciasto robi. Ok, to ja przejmuję już.
Czekaj, to, tylko tak zlepię i
Mhm. A ty wolisz wyrabiać, czy wolisz potem wykrawać te ciasteczka?
to i to.
To i to. Tak jest. To i to. To jest najlepiej. Także fajnie. A wy lubicie piec ciasta albo robić ciasteczka? My z Zosią to bardziej lubimy piec coś słodkiego, czy takie dania robić?
Chyba ja dania.
Ja też dania, zdecydowanie. My sobie pieczemy od czasu do czasu jakieś ciasto, właśnie jakieś ciastka, ale ogólnie wolimy gotować, yy, gotować dania, nie?
Mhm.
Robić różne rzeczy, więc o dużo, słuchajcie, przed nami, pokażemy Wam. Ale mamy naprawdę taką zajawkę na to gotowanie, że... Ale już będziemy robić następny odcinek na takie danie z mojego dzieciństwa. E, moja mama zawsze robiła. E, już niedługo. I to już będziemy, słuchajcie, to już nie będziemy piec, to już nie będziemy gotować. To już będziemy warzyć. Będziemy warzyć obiad. W sobotę na Śląsku. Nie?
Co to będzie?
Aha, to niespodzianka. Dobra, ja przejmuję, bo zaraz nam się tutaj ten...
No.
Ja sobie dam już na stół.
Ja sobie to...
Już się fajnie, słuchajcie, robi.
Ja sobie do resztkę powygniatam.
Dodasz mi też do mojego?
No.
To może tutaj od razu już damy.
Mhm. Ale to takie bardziej kruche, jak kruszonka trochę.
Jak kruszonka. Ostatnio robiliśmy, słuchajcie, jabłecznik z kruszonką. I faktycznie jak kruszonka, nie?
Mhm.
Albo też może zrobimy, Zosia, pokażemy, jak robimy y, taką tartę z jabłuszkiem i na kruszonce, nie?
Mhm.
Też jest to super. W ogóle to my się nie możemy doczekać, słuchajcie, lata, jak będzie sezon na owoce.
No.
Łoj, to się będzie działo, to będziemy robić pyszności, nie?
Mhm.
Różne, więc fajnie się wyrabia. Robimy cały czas.
Ale jak kruszonka.
Bo kruszonkę się robi, Zosiu, bardzo podobnie tak naprawdę. Ogólnie wiesz, to są kruche ciasteczka maślane, więc robimy przepis po prostu na kruche ciasto. Żadnej, e, żadnej wyższej szkoły, tylko po prostu zwykłe kruche ciasto mamy.
Jeszcze tylko tutaj dolepię.
To wiesz co, tego już nie dajemy, wiesz?
Ale
Nie, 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 bo to będziemy musieli znowu od nowa zaczynać, wiesz? To już sobie ten... A to jest dobre w smaku w ogóle?
nie wiem.
Takie, a skosztuj. Zrobimy próbę testu, słuchajcie. Dobrze słodkie?
Hmm.
Dobrze słodkie. Dobrze wyrobiliśmy. Słuchajcie.
Mi to smakuje.
Mhm. <laughs> Poleciało. No to trudno teraz. I słuchajcie, teraz jak macie już ciasto kruche uformowane, bierzecie sobie folię spożywczą. Nie jest tego. <laughs> Folię spożywczą. Zawijacie sobie ciasto. I słuchajcie, to co, ląduje na tą godzinę do e, lodówki, żeby się ciasto kruche schłodziło. I do zobaczenia za godzinkę. I słuchajcie, minęła godzina magicznie, każdy zrobił w tą godzinę, co, na co miał ochotę. Myśmy wypiły jakąś tam herbatę, co żeśmy zjadły i po godzinie wyjmujemy nasze ciasto z lodówki. W tym czasie, bo będziemy je zaraz wałkować, yy, podsypiemy sobie stół, blat mąką troszkę, żeby nam się nie przylepiło nic.
Blat.
I wyjmujemy nasze schłodzone ciasto. I będziemy, słuchajcie, teraz wałkować. Mamy do dyspozycji dwa wałki do ciasta. Aha, zagadka, bo to jest hit, nie? Zosia, yy, tak, to jest wałek do ciasta. I teraz chyba musimy zrobić konkurs. Albo jak to oglądacie, to sobie sami odpowiedzcie na pytanie. Śląsk będzie wiedział. Cała Polska niekoniecznie. Jak się nazywa po śląsku wałek do ciasta?
Raz, dwa, trzy. Jak?
Kula.
Nudelkula. I mamy nudelkulę i słuchajcie, yy, jedziemy. Czyli, no wałkujesz?
Dobra.
No, Zosia wałkuje, słuchajcie, wałkiem do ciasta bądź nudelkulą, jak tam wolicie.
Coś tak się
Dobra, mama ci pomoże.
rozsypuje.
Mama ci pomoże. Ło!
Może jeszcze rozgnieciemy, co?
Nie, będzie dobrze. Spoko, spoko.
Ale nie takie grube, nie?
No, musimy je ładnie, słuchajcie, rozwałkować. W sumie to mamy dwa. Albo sobie podzielimy, Zosia, wiesz co? Na pół sobie podzielimy to ciasto, bo ja zawsze robiłam, słuchajcie, w połówkach.
Okej.
Czyli jeszcze raz, tak.
Mogę y, ten? Tak, ja chcę zobaczyć, jakie to jest.
No fajne jest w dotyku.
Dziwne takie.
I wałkujecie sobie ciasto.
Mogę drugą połówkę?
No proszę. Musisz je pierw dobrze ugnieść na swojej połówce, a mama na swojej.
Mhm. To wezmę sobie tutaj.
I jak coś, to masz do dyspozycji, Zosia, ten swój wałek.
Mhm.
Zosia miała trzy lata, to taki wałek miała. Więc zobaczymy. I słuchajcie, jak macie już ciasto ładnie, gładkie, wygładzone i rozwałkowane. Ja ciasto podzieliłam na dwie połówki. Jedną połówkę mam ja, drugą ma Zosia. E, Bierzecie foremki. Ja sobie dzisiaj zażyczyłam gwiazdkę, a Zosia serduszko.
Serduszko.
I słuchajcie, wykrawacie sobie pięknie ciasteczka. Ja moją gwiazdeczką. Zaraz Zosia wyformuje swoje ciasto, to zrobi serduszka. Przepięknie. Resztę ciasta zdejmujemy i nasze, tak proszę bardzo, i nasze serduszka wyciągamy na blat.
Mogę sobie wziąć ten tutaj wałek?
I słuchajcie, jak powykrawaliście już ciasteczka, to przenosicie je sobie na papier do pieczenia. My mamy z Zosią taki niezastąpiony sprzęt, którym ściągamy wszystko z blatu albo, słuchajcie, tort, jak robimy krem do tortu, czyli zwykła, jak to się nazywa?
Mhm.
Szpachelka? Szpachelka na przykład do gipsu.
Chyba.
<laughs> Taka zwykła ze sklepu budowlanego. I słuchajcie, ściągam moje ciasteczka i kładę.
Nigdzie nie było, tylko w budowlanym.
Tylko w budowlanym była szpachelka i ściągamy moje, mm, słuchajcie, gwiazdeczki, ciasteczka na papier do pieczenia. Jak tam, Zosiu, twoje ciasto?
No, na razie wałkuję.
Wałkujesz. Dobra. Super.
Tak. I wszystkie, słuchajcie, ciasteczka ściągamy sobie na papier do pieczenia. Jezu, już po prostu powiem Wam, mam taką ślina mi cieknie, ale one są naprawdę takie pyszne.
Mhm.
Tylko pamiętajcie, jedna zasada. Musicie mieć masło. Prawdziwe, pachnące masełko, żeby Wam super wyszły.
Ja już wykrałam.
Żeby Wam wyszły. I teraz Zosia robi swoje serduszka.
Serduszka.
Może szpachelki?
Mhm. Już więcej mi się niestety nie zmieści.
Wiecie co? Fajnie tak się nagrywa dla Was takie ciasteczka i będziemy jakieś przepisy do Was robić. Ale nie widzicie całego tego zaplecza, <laughs> że potem, wiecie, wszystko do mycia, nie Zosia?
Mm.
Wybuchło nam już dzisiaj ciasto, to znaczy Zosi, i było mycie i wszystko, więc no, nie zawsze jest wesoło, ale my strasznie lubimy takie rzeczy robić razem, prawda?
Mm. Mhm.
Więc ja dalej wełkuję swój
Ja wolę gotować niż y, y, jakieś gniaty.
niż piec. Mhm.
Jakieś y, slajmy, nie gniaty. Slime albo...
A to jest lepsze niż slime, nie?
No.
Takie gotowanko.
Takie lepkie, fajne. Ja nawet wiem, że trzeba wałek mąką temu, nie?
No właśnie. Ja nie wiem, skąd ty te niektóre rzeczy wiesz, naprawdę. Czyżbyś oglądała jakieś programy kulinarne?
No przecież.
Przecież.
Krzywa, ale gdzie szpa...
Proszę bardzo.
szpatułka, nie wiem jak to się mówi.
Szpatułka, szpachelka. Także widzicie, można nawet akcesoria budowlane wykorzystać do robienia. Super, wyglądają przepięknie, naprawdę. Mam nadzieję, że będą równie dobrze smakować.
Mhm. Jestem ciekawa, jak one smakują, bo dawno ich nie jadłam.
No dawno żeśmy ich nie robiły, powiem Wam. Tak nam przyszła teraz ochota i mówimy, dobra, to na spontanie nakręcimy, pokażemy Wam, jak takie ciacha się robi. Ale faktycznie dawno żeśmy nie, nie robiły. No ale najważniejsze, że sobie dzisiaj porobimy. A Wy zobaczycie, możecie też sobie zrobić. I jeszcze zrobimy. Fajne, fajne. Bardzo fajne, ładne ciasteczka. Słuchajcie, i tak przygotowane i wykrojone ciasteczka wkładacie sobie do nagrzanego piekarnika. Ja daję tak sto osiemdziesiąt stopni i pieczecie dziesięć dwadzieścia minut. Nie, dwadzieścia przesadziłam. dziesięć do dwunastu. Musicie sobie patrzeć, każdy piekarnik inaczej grzeje, więc wydaje mi się, że warto sobie tam na nie zerknąć. Więc y, tak przygotowane ciasteczka lądują do piekarnika.
A to lubisz takie ciepłe ciasteczka?
E, no, no, no.
Takie ciepłe ciasta, nie? Także to też jest fajne.
Mm. No.
Jezu, taka szarlotka na ciepło z lodami.
O mój Boże. Pycha. Jeszcze jestem cała w mące.
Czaisz to?
Prawie cała.
Wiesz, co jest najlepsze zawsze, jak sobie robimy?
Nie.
Zosiu, co tak pachnie?
Czekolada.
Czekolada! <laughs> Musimy koniecznie zrobić coś czekoladowego w następnym czasie.
Mm. Może brownie.
Brownie z płynącą lawą. O matko. A macie jakieś ulubione desery? A co, y, y, teraz pytanie, ha, ha, ha. Jaki jest mój ulubiony w ogóle taki deser, ciasto? Mój ulubiony? No na pewno to wiesz.
Jabłecznik?
Nie.
Jezu, ja zapomniałam, ludzie.
No, mama zawsze to je. Jak gdzieś mam wybierać deser, to to wybieram.
Lody jakieś?
Nie.
Brownie?
Nie!
Nie wiem.
Wujek Tomek zawsze mówi, że mu to śmierdzi jajkami.
Beza?
Beza!
Beza?
Pozdrawiamy wujka Tomka. Beza jest najlepsza, wujek się nie zna. <laughs> Nie? Beza, a twoje?
Wujek Tomek?
No?
Tak?
No, jak żeśmy zamawiały w meksykańskiej yy, bezę, to na deser, na urodzinach cioci, to co wujek powiedział? Że tego nie je, bo mu to jajkami <laughs> śmierdzi.
A. A faktycznie, no było tak. No. Ja już zapomniałam.
I słuchajcie, po dziesięciu minutach, bo nam wystarczyło dziesięć minut na upieczenie ciasteczek, ciasteczka nam się upiekły, wyjęłyśmy właśnie e, świeżo z piekarnika. Słuchajcie, Zosia uwielbia jeszcze ozdabiać te ciasteczka, tak? Różnymi lukrami i tak dalej.
Mhm.
Ja je najbardziej uwielbiam w takiej postaci, kiedy po prostu bierzecie cukier puder i je okruszacie cukrem pudrem. Ja po prostu takie najbardziej lubię. Spróbujcie sobie. Zosia jeszcze chce się trochę zawsze pobawić, jak je robimy, więc używa na przykład y, różnych lukrów, ozdób. A my je, słuchajcie, okruszone są dla mnie e, najlepsze.
Takie po prostu.
No słuchajcie, no musimy skosztować, jak nam to wyszło. Wezmę sobie taką oto gwiazdeczkę. Kosztujemy. A ty kosztujesz?
Zaraz.
Zaraz. Mm. Słuchajcie, naprawdę zróbcie sobie te ciasteczka. One są przepyszne.
Mm.
Mm. Jak ci smakują?
Pycha.
Pycha, słuchajcie, to są pycha ciasteczka. Do kawki, do herbatki, tak po prostu. Ciekawe, czy sypie się ten cukier puder. Patrz. O, sypie się. Mmm, pyszne. Takie ciastka nam wyszły dzisiaj.
Mm.
Uuu! Mnie też poleciało. Słuchajcie, my zajadamy ciastka, robimy sobie jeszcze herbatę. I co? Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Jak Wam się podobało, łapki w górę. I co? Do następnego odcinka znowu zrobimy coś słodkiego albo coś, coś na obiad może, nie? Tym razem.
Mhm.
Także słuchajcie, polecamy Wam. Taki prosty przepis, ale takie dobre. Mm. Pycha, nie? To co, do zobaczenia w następnym odcinku. Zróbcie, spróbujcie. Pa!
Pa.
Mm.